Siemaneczko panowie i panie. Godzina jedenasta dziewiętnaście. jedenasta dziewiętnaście. Wstałem o dziesiątej. Eee, fajny film jest na moim kanale. Pocztowe Andrzeja Elbląg. Jadę właśnie po pocztowe. Kolejna tura idzie. Nie wiem, czy są gniazda, czy są gołębie, ale wiem, że jakieś trzy kartony na pewno są. Po co mają się męczyć? I jadę je odebrać. Można będzie zobaczyć, jakie przyszły gołębie u mnie na kanale o pocztowych. I jedziemy nowym cudem. Zatankowany do połowy jest przez pana tamtego. Fartnęło mi się. To trzeba wyjeździć paliwko. Jadę po Przema. I takie auto będziemy mieli do gołębi i do roboty. Będzie pożyczać od żony. W automacie jest, bo żona nie, nie lubi jeździć nie automatem. Wiecie dlaczego, nie? Bo trzeba wiedzieć, jak się biegi zmienia. Pogoda jest bardzo ładna. W piątek mamy o osiemnastej pakowanie. Pakowanie próbny jest w niedzielę. Ale ja będę w niedzielę na Łomży. Na Łomżę się wybieram. Nie wiem jeszcze z kim jadę. Tym autem jedziemy. Muszę tylko zmierzyć, czy jest półtora metra, bo jadę od razu po gniazda. Jak nie będzie półtora metra, to będą drzwi otwarte. Wymyślimy coś. Dobra, jadę na pocztę, zobaczymy, co tam przyszło. Gołąbków nie pokażemy, pokażemy na moim kanale. Robaczki. Co tu jest grane? Pogoda jest świetna. szesnaście i pół na plusie. Panowie, szesnaście i pół na plusie. Żadna kontrolka się nie pali. Mam troszkę w gołębniku roboty. Muszę jajka po, po zeszyt wziąć. Popozamieniać, popodmieniać, popisać, bo później znowu powiem, że jakiś koka, a to pocztowy. O, tu droga chyba zamknięta. Co to jest grane? Do Bolka muszę obrączki zawieźć. To też nie tanie koszta. Będzie musiał zabecelować za transport. Nie, żartuję. Co tu? Asfalt? O, asfalt w Elblągu, zobaczcie, tak w Polsce się robi. Jeden od drugiego ręce w kieszeni i wszystko, robota idzie, nie? Robota idzie. Tak w Polsce pracują. Fajka, ręce w kieszeni, stoją, wszyscy gadają. Tak się właśnie robi u nas w Polsce, a my za to płacimy. To co zrobicie? Nic nie zrobicie. Chociaż będzie ładnie. Bo będę ładnie miał na rynek wozić gołębie i pokarmę.
Dzisiaj nawet nie wiem jaki dzień, panowie, nawet nie wiem jaki dzień dzisiaj, jaki dzień dzisiaj. Co to, czy to jest poniedziałek, czy piątek? U Andrzeja, co to za różnica? O, ja tylko czuję, że są weekendy, bo trzeba na rynek jechać albo będą loty teraz. I mniej samochodów. Dobra, pozdrawiamy, do zobaczenia na następnej części dzisiaj. Na poczcie. Panowie, Bruce Lee, zobaczcie.
Bruce Lee.
Jedziemy po gołębia, tu Bruce Lee. Zobaczcie. Kot, kurczę.
Z klasztoru Shaolin spierdzielił.
Zobaczcie. To jest kot. Przed chwilą jak machał rękami, nie?
Nogami.
Nogami, rękami. To jest kocur, nie? To jest Elbląg, to jest Elbląg, panowie. Tu to koty mieszkają, nie? Czeka na przystanku. Zobaczcie.
Co on kurde przyjął?
Dobra, lecimy. Lecimy na pocztę z Przemem. I ogień będzie zaraz. Po gołąbki. Nie wiem ile tam jest, trzy kartony na pewno, bo dzwoniłem.
Tak?
Panowie, panowie i panie, przyjechały asiory. Nowa siła kolejna. W czterech kartonach. Dobra.
Dobra, jedziemy puścić.
Lecimy. Lecimy. Jest jedenasta czterdzieści. Wysprzęgliliśmy troszkę szybciej listonosza. Która jest? Nie, dwunasta za dwanaście. Tu jest poczta. Poczta Polska. Będzie pokazane o gołąbkach na kanale Pocztowy Andrzeja Elbląg. Zobaczycie. O, gruchają. Tam już jest filmik z gołębiami wczorajszymi, co przyszły. Jeszcze czekamy na gniazda.
Ile tu ich jest?
Nie wiem, dwadzieścia pięć chyba. Wczoraj miało być dwadzieścia, dziewiętnaście chyba jest. Pomylił się chyba. Zobaczymy. W ogóle zobaczymy, co tu przyjdzie, nie?
Jeszcze też odbierałeś, tak?
Panowie. Nie, Ola odebrała, ja dopiero o dwudziestej pierwszej je dałem i wiesz, jak chciały pić? Ale im się nic nie stało. Został elektrolit. Od tego, co byliśmy w weterynarze, jeszcze ten elektrolit dałem mu. Dobra, panowie, lecimy siedemnaście i pół. Można się rozbierać jak ten gościu. Rozbierać się. Na Elblągu świry same. Pozdro. Ale dobry, nie? Kot. Tamten to kot. Ja to jestem pikuś, panowie. Tam to jest góra rura. Pozdrawiamy, nie? Z Elbląga.
Panowie i panie, lecimy do największego hodowcy w Elblągu, zawieź obrączki, zobaczcie. Niektórzy już kończą lęgi, a on dopiero obrączki odbiera. To jest dopiero hodowca. Coś tam robi na działce, zaraz go nagramy. Jakąś wiatę robi. Wiatkę se robi. Tutaj dał jazdy wszędzie, dajcie spokój. Już jesteśmy na jego terenach. Tu kiedyś ten dom oglądałem, chciałem kupić.
Tak?
No. A już tyle wycenili. Tu dobrze było.
Jeszcze nikt nie kupił, widzę, nie?
Nie, nie kupili. Trzy lata.
Do Bolka biją do ścinki, nie? Tutaj jedziemy do mistrza. O, chyba nie ma go, bo nie ma busa.
U.
Coś tutaj ćwiczy. Ale panowie, dwadzieścia na plusie, dwadzieścia na piękna pogoda, nie? Tylko nóżki moczyć. O, jakąś wiatę tutaj ćwiczą. Może w Castoramie jest. Nie, jest ktoś, nie?
Jest, no.
Dobra, pauzujemy, zobaczymy, co tam chłopaki robią. Bolek jest w Castoramie. Co? Tutaj wejście zrobili. Co tu, gołębnik nowy?
Po haku twoje
Po haku?
tu się działo.
Bolek zaraz przyjedzie. Płot co eleg... Ale ty jakie ogrodzenie se zrobił?
Laska.
Eleganckie se... A to co na górę dajecie?
Chodź do mnie, Zuma.
Kostka będzie taka. Ty, nie najgorsza ta wiata, nie? Będzie pan zadowolony. A tu podcięliście to, nie? Ściszyłem, bo muzyka leciała, wiesz?
Jeszcze muszę to zrobić.
Zaraz będzie, czy nie, bo obrączki mu przywiozłem, wiesz, do najlepszego hodowcy. On dopiero ma, on zaczyna lęgi dopiero. Ludzie kon... Ty, ludzie... Co? Co robił? Ja nie chcę. Ja nie chcę. O, gniazda, gniazda. Ale ciasno ma teraz. Ciasno pan Bolesław. Ale jakoś powychodziły te gniazda. Parzy, parzy. Młode już są, nie ma jeszcze młodych. Ale jajek ma. No i dobrze. Ma murzyny, widzę, z działki. Dobra panowie, pozdrawiamy. Zobacz, ciasno ma te gniazda. Te gniazda są za duże dla niego. No wejdź to. Porobił gniazda. Poczekamy chwilę na niego, nie? Za ciasny gołębik teraz, nie?
No nawet już pomału wygląda ten ogródek. Dobra, pozdrawiamy. Siemaneczko oglądający. Pozdrawiam serdecznie z altaneczki nad jeziorkiem, czyli nad stawem kaczki Oli Elbląg. Coś robię. Zaraz wam pokażę, jak to zrobię. Tu już hak dałem, tu już dwa haki dałem, tu jeden hak dałem. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Grzegorz dzwonił z Częstochowy, ma wysłać dwa pocztowe. Tu coś takiego robię, ale jeszcze chwilę i wam nagram, jak to było. Jak to było i będzie. Tu już coś takiego robią. Czekajcie, dam lampę. Mam baterię słabą, ale odwrócimy. Tu już robią tak. Tu już robią tak. Tu jeszcze dwie deski przyjdą. Tu muszę kogoś załatwić do schodów. W domu już prawie poszli spać. Ja coś tam pokupowałem, zobaczycie, tu dla Maja coś nakręciłam je. Coś dogramy, coś zobaczymy i będzie pan zadowolony. Pół godziny mi się wydaje, że to zrobię. Zrobię, zrobię. I pokażę wam, jak to zrobiłem. Dobra? Trzymajcie kciuki. Hodowla jest wszystko w porządku. Murzyna oddzieliłem, bo mi się znowu przeparza. Tam jest wentylacja, jak w czego się rozpali w kominku, czyli w grillu, żebyśmy się nie udusili, jak ktoś przyjedzie do mnie na kawkę, na drinka. Na tą nalewkę to dostałem od pana, jeszcze nie opiłem, ale w pierwszy lot chyba ją opijemy. Teraz mamy próbny. Ja jadę na Łomżę. A później już nie ma rynków u Andrzejka. Jest pomalutku robota. Robota, robota, nie zając, ale u nas jest zając, bo może uciec. Zaraz zobaczycie. Tutaj taka bujaweczka będzie, tutaj coś innego. Zaraz zobaczcie, jak to wszystko zrobię. Dobra, ładuję telefon. Pozdrawiam Grzegorza. Grzegorz, widzisz, co robiłem, nie mogłem gadać. Dobra, podładowujemy telefon. Pauzujemy i działamy. Jeszcze mam trochę dwadzieścia minut do ciszy nocnej, parę dziurek muszę zrobić. Pozdro. Siemaneczko panowie, godzina yy, dwudziesta druga czterdzieści. Coś takiego zrobiłem, ale musiałem to przerobić, bo piętnaście metrów było. Dałem wcześniej to na belce i za dużo miałem z dwa metry. Zobaczcie, tu dałem o. Na tej belce dałem o. I musiałem to teraz przerobić na końcówce. Na końcówce, zaraz to zrobię, ogarnę. Tu już coś takiego. Trochę teraz się wkurwiłem za przeproszeniem, panowie, bo dostałem chyba z pięć es em esów od takiego jakiegoś ostrańca, że po co mi to, że zero pojęcia o kupowaniu gołębi, o gołębiach coś może mam pojęcie, a gołębie kupiłem po pięć złotych.
Że jakie to W G wygrywało, jak one chyba w kiblu wygrywały. Kolego, co ty wiesz o pojęciu? I na dniach udowodnię ci yy, rodowody na te gołębie, kurwa, i po twoim numerze, bo mam twój numer, ustalę, skąd jesteś i ci nasram na łeb. Po co mnie denerwujesz, piszesz takie głupoty? Jak ci coś nie pasuje, to nie pisz głupot i nie obrażaj mnie, że to gołębie są śmiecie po pięć złotych. Jak nie słuchałeś filmu, gołębie zostały od hodowcy zabrane, bo jakiś debil, co były przechowywane, poobcinał skrzydełka. Ja wiem swoje, ty wiesz swoje i nie wiesz, o co tu chodzi w tych gołębiach. Andrzej gówna nie trzyma. Ale ci udowodnię papiery, ci pokażę na gołębie. Yy, samica jest, nie wiem od kogo, kolega może potwierdzić. Yy, jej syn wygrał dwadzieścia tysięcy na W G, a córka dziesięć tysięcy. Jest ta matka tutaj. Właśnie ta siwka. Pokażę ci papiery. Ale co ja ci się będę tłumaczył? Nie muszę ci się tłumaczyć. Za twoje nie robię, za twoje nie karmię, za twoje ich nie kupuję, za twoje ich nie karmię, nie ten, nie, nie odwiedzam. Jeszcze raz ci powiedziałem, po co mnie denerwujesz? Ja swoje robię i kaczki się denerwują. Kaczuszki, co tam? Spokój, Andrzejku się zdenerwował. Yy, żebyś był na żywo, to wiesz co bym ci zrobił? No nie będę mówił na całym kanale moim. Ale na pewno by ci nie było przyjemnie. Bym cię, o, tak jak ty powiedziałeś, że w kiblu leciało, to bym cię w kiblu spłukał. Taka prawda tam, sranie w banie, ale nie ma co się denerwować, panowie. Już znowu jakiś debil. Pisze do mnie es em esy teraz, później wam pokażę, przeczytam wam screen. Yy, Przemo będzie czytał, ja mu poskrinuję, a on będzie czytał. Tak to będzie, to tak będzie. Będzie Gabi, a ja prezes będzie zaraz, zobaczycie jak będzie prezes. A, w ogóle, Pszczółek, zobacz, te lampeczki, co chciałeś kupić, nie? Pan Przyłowski prezes z Braniewa był z żoną, oglądał sobie wiatkę i te lampeczki były. Andrzejko sobie zapodał lampeczki, bo jak będą loty nocne, nie? To żeby, jak ktoś przyjedzie, to żeby po prostu było gdzie posiedzieć, nie? I żeby było przyjemnie. Zaraz to podłączę, tam jeszcze zrobię. Tu muszę podkręcać te, te cypki małe, jeden, drugi i tu jest trzeci. Chciałem tutaj zrobić to, ale stwierdziłem, że to, panowie, to jest wodoodporne. To dajemy to tutaj, o tak o dajemy. Będzie pan zadowolony, ale mnie wpienił. Wpienił mnie jakiś, wpienił mnie jakiś, znowu dziadyga, nie? Już z nim kiedyś też miałem. Teraz pisze mi es em es. Ale ja się denerwuję. Pokażę wam, co w ogóle przeczytam, co on napisał o tych gołębiach, nie? Że jaki hodowca mi pozwolił obciąć swoje gołębie, nie? Że są po pięć złotych śmietniki, że nie W G, tylko w W G w kiblu je latały. Ale widzicie, jacy ludzie są chorzy? Jacy ludzie są chorzy? No i młody dostanie jutro w mordę, bo tutaj się widzę bujał. I teraz rozwalił ten, nie?
Beleczkę. No właśnie, ja pokażę wam, jak pracownik ten pracuje, nie? I już mają rano jutro opierdol za tą kurwa belkę, bo widziałem, jak się bujał. A on jest ciężki, a Gabi waży dwadzieścia kilo. Dlatego Gabi tego nie rozwaliła, bo było tylko troszeczkę. To już mnie nie obchodzi, ta belkę będą musieli to robić. Mhm. I tak nie ma żadnych tutaj. I tak to będzie wszystko do poprawki, bo tutaj są takie szpary, że się w pamięci, zobaczcie. Ale niech na razie długo. I tak już termin minął i... Bogdan, słuchasz, to i tak twój termin minął, i tak twój termin minął. Mnie to grzeje. Nie, nie, nie ma tego. Andrzej na razie spokojny. Pozdrawiamy. Dogramy na końcu. Jeszcze chwilkę mam, jeszcze mam siłę, jeszcze mam moc. Ogień z Dubska za przeproszeniem i będziecie, będzie pan zadowolony. Gobek, jak przyjedziesz, to teraz tu będziesz leżał. Zaraz zobaczysz. Dobra panowie, uciekamy. dwudziesta trzecia trzydzieści. To muszę obniżyć. Tam to też obniżyć, ale to jest z mrówki, ale nie wiem, czy to nie oddam, bo z Castoramy jest troszkę większe. To jest za delikatne, moim zdaniem. Tu można dupę urwać. To jest za cienkie. Tu, to akurat sto dwadzieścia kilo, a tamto z Castoramy jest sto dziesięć. Tak mi wyszło. Aby tylko skończyli, będzie dobrze, muszę schody szybko robić. Zaraz loty. Dobra. Tu mam coś takiego. Miałem takie, kiedyś kupiliśmy, ale już nie ściągałem. Czekajcie, idę się zamknę, zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze. Można grillować. Kaczki se pływają, łabędź se pływa. Może być. Dobra panowie, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Ja idę zamknąć bramę dla psów. Wszędzie czujki zapalają.
Iść coś zjeść jeszcze. Beczka w końcu wypłynęła. Szukałem ją. Zobaczcie, jak to wyszło. Niech się pali. Niech się pali. Dobra. Może być. Tu takie lampeczki. Pozdro, do zobaczenia. Jeszcze dzisiaj. Wgrywam film. Zobaczcie, jak tam na golasa gościu latał. Na tym, a chciałem podziękować go dla, wrzucę dwa gołąbki od kolegi Grzegorza. Akurat robiłem. Dzwonił do mnie, wysyła mi płowego i siwego. Dziękuję Ci, Grzegorz. Zdrówka życzę dla rodzinki. Do zobaczenia. Uciekam na chatę.